Witam na drugiej części konferencji po meczu Śląsk-Stal. Teraz z nami trener WKS-u Ivan Đurđević. Trenerze, tradycyjnie prośba o podsumowanie meczu.
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich. No, tak jak przed meczem było zaplanowano i chcieliśmy ten mecz wygrać. Myślę, że zwłaszcza w tej drugiej połowie, pierwszej trochę nie było to aż tak dobrze jak w drugiej połowie, zwłaszcza ten atak pozycyjny, bo Stal się cofnęła i czekała w drugiej połowie na kontrataki. W pierwszej połowie to, co chcieliśmy, czyli spresować wysoko przeciwnika. Widzieliśmy, że ten Alex Vallejo jest dosyć wolny, mało zwrotny zawodnik, który dobrze jest z piłką, ale dopóki ta piłka już nie jest pod jego kontrolą, no to z tym ma problem. Także to bardzo dobry odbiór Nahuela i akcja bramkowa na 1-0, bo no, widzieliśmy, że Stal można tylko zagrozić ze stałego fragmentu gry, że strzeliła, ale tak gadaliśmy, rozmawialiśmy z ekipą sędziowską, no ta piłka jest pół metra za boiskiem. No i teraz też ten arbiter, który tam był spóźniony przy całej tej akcji, no też mu powiedziałem, że się zdarza, ale oni muszą też zrozumieć, że takie błędy po prostu zwalniają trenerów i zmieniają ludziom życie. I to, że na różnych konferencjach online rozmawiają z nami, żebyśmy zrozumieli ich rolę, to oni też muszą zrozumieć naszą rolę, bo inaczej jak nie będziemy współpracować, no to nie będzie dobrze. I uważam, że taki VAR, no jak mówią, że VAR przy tych sytuacjach nie ingeruje, ale to są sytuacje, które za chwilę mogą być bramkowe. Czy, nie wiem, czy to nie jest warto zmienić i po prostu takie decyzje analizować, bo to jest jednak rzut rożny, który jest w pewnych drużynach prawie pół bramki, także ale nie ma co, tak jest, zdarza się każdemu, na pewno to jest błąd ludzki, idziemy dalej. My w pierwszej połowie potem mieliśmy kilka problemów, no widać, że ten zespół emocjonalnie jest cały czas, jesteśmy pod olbrzymią presją i poprzedniego sezonu i tego teraz. Wiemy, jaka jest nasza walka i to momentami nam wciąży w tym wszystkim, ale w drugiej połowie myślę, że tak tutaj też gadaliśmy tutaj z Jędrzejem przed chwilą i Jędrzej też, że to taki podobny mecz z Koroną Kielce, my jednak ten mecz powinniśmy wygrać, bo jednak byliśmy lepsi w drugiej połowie i mieliśmy wszystko w swoich rękach, ale taka jest nasza droga, a kręta w tym roku. Widzimy, że taki John Yeboah dostaje taką nagrodę miesiąca i jest, ale jednak to są dla nich pierwsze takie momenty, że John dostaje taką nagrodę, pierwszy moment, że strzelił tyle bramek, ile strzelił, bo zazwyczaj strzelał po 2-3, teraz strzela 9-10 i też to są zawodnicy, którzy przychodzą na nam zmiany. Chcieliśmy, próbowaliśmy wszystko, co mieliśmy, żeby do ostatniej minuty ten strzał Adriana Łyszczarza też tam Lekki rykoszet, który tą bramkę uratował. No więc idziemy dalej, teraz już bez Johna i Erika i też musimy sobie dawać radę. Jedziemy na ciężki teren w Gdańsku, 2 tygodnie, żeby popracować, żeby te rany, które mamy, zaleczyć, bo ten Nahuel czasem lekki uraz poczuł, Olsen też trochę tak, no ale ja myślę, że 2 tygodnie się każdemu przydadzą i przygotujemy się do tych ostatnich 9 finałów. Tyle.
Dziękuję, trenerze, i czekamy na pytania. Proszę.
Dzień dobry, panie trenerze, Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Mówi pan o tym, że może należy zmienić ten protokół VAR-u. Pan chce to wrzucić do dyskusji, czy pan na przykład będzie namawiał kogoś w klubie, żeby wysyłać jakiś protest, pismo?
Nie, rzucam tylko takie, bo to są jakby ludzie też muszą zrozumieć, bo ja mogliśmy zrobić tego cyrki, mogliśmy zrobić i żółte kartki, czerwone kartki, ale to nic nie da. Chcemy też na zimno też pewne rzeczy rzucić, ale to są, jeżeli już jest VAR, jeżeli już idziemy w tym kierunku, że chcemy, żeby było mniej błędów, no takie błędy <laughs> są błędy, które wypaczają mecz po prostu i punkty, może za miesiąc, dwa może się okazać, że te 2 punkty są dla niektórych drużyn, nie tylko naszym, ja tylko nie mówię o tym meczu, mówię o wszystkich meczach, są mega istotne. Jeżeli to już tak jest na tym poziomie wymagające od nas wszystkich, no to wymagamy, żeby ten VAR też, tak jak słyszymy momentami, że są jakieś dobre decyzje, to po prostu ktoś powiedzie, słuchaj, no stary, no, wyszła piłka pół metra i no, trzeba to wycofać, bo za chwilę wypaczymy mecz. I ja wszystko to uznaję, że przepraszam i też robię swoje błędy jako człowiek, ale no to są błędy, które zmieniają życie ludzi. I tyle.
Błąd sędziego na samym początku to swoją drogą, ale nie ma pan trochę żalu do swoich piłkarzy, że w drugiej połowie za mało tego parcia do przodu, brak takiego planu B, bo no to jest bardzo cenna strata punktów.
No tak, bo myślę, że próbowaliśmy, mieliśmy dwie, trzy dogodne sytuacje Johnny Yeboah, który po rzucie rożnym minął kilka zawodników, to są prawie wybił, tam, jeżeli nie pamiętam do końca, ale mieliśmy klarowną szansę, Stal, ten wynik dla nich był dobry z tego sposobu gry, czyli po prostu wycofali się, nie chcieli w ogóle grać, tylko po prostu czekali na długie podanie do Maka albo do tego Sappinena, żeby coś albo z jakiegoś takiego fragmentu gry, co było po prostu na końcu się zdarzyło, a tak naprawdę nie chcieli, to mieliśmy tą klarowną, bo nie można na meczu mieć 10 klarownych sytuacji. Ta sytuacja Johna Yeboah była na tyle klarowna, że można wygrać ten mecz, ta pierwsza. Próbowaliśmy, Ale nam się nie udało. Też ten strzał Adriana, to, co chcieliśmy zmienić, bo później już nie było sensu dawać zawodników, którzy są szybcy, bo tego wolnego pola już nie mieliśmy. Chcieliśmy więcej zawodników, którzy grali pomiędzy liniami, dlatego Schwarz, dlatego Janas na boku z Martinem i potem Denis na boku, żeby to przyspieszyć. Ale mówię, to myślę, że chcieliśmy zrobić wszystko. Też okazje, które mieliśmy, powinniśmy wykorzystać. I tyle, idziemy dalej.
Ta żółta kartka eliminująca z kolejnego meczu Erika Exposito w samej końcówce po takim zamieszaniu konfrontacji masowej. Będzie pan miał pretensje do niego o to, że niepotrzebnie się uwikłał w samej końcówce, coś takiego?
No, wiecie, to są emocje, no, to tak jak żebyśmy było jasno, że jak się walczy o coś, to gdybyśmy byli tak tacy spokojni, to się za chwilę powiedzieli, że nam nie zależy. Potem jak są takie emocje, potem mówimy, że jest za mocno. No, też ja uważam, że kiedyś mieliśmy taką sytuację, graliśmy na takim meczu i był taki arbiter z Irlandii, on cały czas rozmawiał ze mną, żeby ja rozmawiał, pogadaj z tym, pogadaj z tym, pogadaj z tym, nawet jak był jakiś krzyk, a powiedz mu za chwilę, mu powie, że tą kartkę, jakiś bardzo taki moment, tak myślę, że takie karanie w takim momencie, gdy dwa zespoły są w emocjach i walczą coś nowego, nawet taki moment jak był, powinno być rozstrzygnięcie bez kartek. Bo to są emocje, ludzie muszą też zrozumieć, że jest arbiter, który jest zimny, który to ogląda i są ludzie, 22 ludzi, którzy emocjonalnie ma po prostu wielkie emocje w tym wszystkim. Nawet ja też się kontroluję, że jako trener nie dokładam czasami jakichś emocji, bo to nic nie pomaga. I tego, także bo zawsze mówię, że jak jest w ferworze walki, że też to pokazuje, że zawodnicy chcą i że się gdzieś tam ta frustracja wylewa w drugą stronę, no też trzeba to zrozumieć. Także teraz jest po prostu szansa, żeby te kartki wyczyścić, bo i tak, i tak będziemy mieli po prostu te kartki za chwilę, a może tak od razu wyczyścić i dać szansę innym zawodnikom, bo też musimy grać i bez Johna, i bez Erika. Tyle.
No właśnie, a ta kartka dla Johna Yeboaha, bo powtórki pokazują, że to raczej nie zasługiwało na żółtą kartkę za próbę wymuszenia rzutu karnego. Czy na przykład nie chce pan się odwoływać od tej kartki?
No to jest też, gadaliśmy z po prostu wiceprezesem, że po prostu będziemy analizować tę sytuację i się o tej kartki odwołać. No zobaczymy. Dziękuję.
Dzień dobry, panie trenerze, Dariusz Nowakowski, Wrocławskie Fakty. Na początku chciałbym poprosić, aby skomentował pan występ środkowych obrońców i tak też jako lokalny patriota zapytać, czy nie widzi pan większej szansy na to, aby Mateusz Stawny pojawiał się w przyszłości w pierwszym składzie. Wydaje mi się, że pokazał się mimo złego wyniku z dobrej strony w Częstochowie, a brakuje takich chłopaków, z którymi przysłowiowy kibic po prostu mógłby się utożsamiać. Jak widzi pan jego przyszłość i ewentualnie jak skomentuje pan występ jego konkurencji, bo tak na to trzeba patrzeć.
Zgadzam się, bardzo, bardzo dobre pytanie. Ogólnie widzieliśmy, że na początku mieliśmy problemy z prowadzeniem piłki, Diogo i Konrada poprawę. Chcieliśmy zmienić coś w przerwie, ale się okazało, że Łukasz Begier wypada i to jest Z urazem i to jest też formacja obronna, która jest bardzo delikatna. Jak się tak zmienia coś w trakcie meczu, no to zazwyczaj nie jest zbyt dobre. Biorąc pod uwagę, że nagle się Mateuszowi dzieje dużo w życiu, czyli miał ten debiut, za chwilę idzie na kadrę i zazwyczaj mam takie życzenie, jak się przed kadrą wystawia jak zawodników, bo już myślą o czymś coś do przodu i jest dużo emocji, zwłaszcza w takich meczach. Chcieliśmy tego jeszcze na ten moment oszczędzić, ale Mateusz nie odstaje od nikogo i na pewno będziemy na bieżąco, nie jest daleko i jest bardzo blisko pierwszego składu. Będziemy na to patrzeć bardzo, to jest, pokazał się Rakowie z dobrej strony, na niego liczymy jako po prostu podstawowego zawodnika, normalnego zawodnika jak on i każdy. Środkowi obrońcy moi mieli, zwłaszcza w pierwszej połowie, duży problem, już w drugiej połowie mieli nie to grali bardziej pewny i to jest taka formacja bardzo delikatna i tutaj zmiany muszą być poprowadzone dosyć spokojnie.
Myślimy jednak też już o tych kolejnych meczach, przede wszystkim z tej perspektywy wrocławskiej. Wiemy, że ten dzisiejszy był bardzo ważny w kontekście chociażby walki o utrzymanie, która niestety Śląsk może czekać. Jak pan spogląda na ten terminarz, jak pan go ocenia, może tak?
No ja myślę, że biorąc pod uwagę realia klubu, czyli ja jak tutaj przyszedłem, no to było gdzieś tam w naszych rachunkach dosyć realna sytuacja. Widzę, że dla państwa i dla innych nie, ale trzeba być realnym i to powtarzałem milion razy, jaka jest kadra była w poprzednim sezonie, jaka jest w tym sezonie i co się dzieje w klubie i to też musicie być tego świadomi, a ta walka jest w naszych głowach, to jest realny, realny cel od samego początku, pomimo tego, że nikt nie chciał o tym mówić, no to jest coś, co się może przydarzyć każdemu zespołowi w tej lidze i widzimy zespoły o wiele lepszych kadrach i o wiele lepszych warunkach, które się znajdują poza nami i będą w tej walce cały czas. My tego jesteśmy świadomi, ale mówię, mamy 9 meczy, mamy 27 punktów do zdobycia, to jest dużo, dużo, a brakuje, żeby się zostać w lidze, brakuje 9 albo 10 punktów, także na pewno jesteśmy tego świadomi i nie trzeba od tego uciekać, tylko trzeba się z tym zmierzyć jak najszybciej, ale widzieliśmy dzisiaj, pomimo tego, że jest ta walka, myślę, że zespół dobrze odpowiedział, brakło nam tego zwycięstwa, ale myślę, że sam sposób gry jest obiecujący.
To jeszcze ostatnie pytanie, trochę takie bardziej z dystansem, ale pana przygoda, można powiedzieć, w Śląsku Wrocław to jest taka trochę huśtawka nastrojów dotychczas, bo spotykamy się po meczem z mistrzem Polski, wygranym, potem jedziemy do Kalisza i jesteśmy smutni, i potem znowu pewnie te nastroje tak się zmieniają. Czy pan się czuje jak w jakimś Matrixie, bo mam wrażenie, że pan tutaj wkłada serce, ale nie zawsze to serce pozwala po prostu osiągać te wyniki, na których panu zależy i ta huśtawka nastrojów no, musi również towarzyszyć też panu, więc chciałem zapytać, jak to wygląda z pana perspektywy.
No, Dziękuję za pytanie, bo tak zazwyczaj ja się zawsze żartuję, bo taki Denis Jastrzębski zawsze pyta i jeszcze jest Leo. Czy ja zawsze pytam, jak się czują, a oni, a ty jak się czujesz? Ja mówię, o, zapytasz, no wiesz co, źle dzisiaj. A jesteś smutny? No jestem smutny. Także gdyby było łatwo, tutaj by mnie nie było. Na pewno. Także gdyby było łatwo, to by na moim miejscu był ktoś inny. Nie? Także jestem świadom tego i naprawdę mi bardzo zależy, może nie dla ludzi, których nie znam, ale dla ludzi, którzy są w klubie, którzy pracują w klubie codziennie, którzy bardzo żyją tym klubem. Znam kilka kibiców, tak się spotkałem z nimi. Jest wielu ludzi, których warto wkładać serce i nie jest to łatwe, także, ale mówię cały czas, tutaj jest ogólnie taki jakiś, mówię co do Śląska Wrocław, taki negatywny trochę odbiór, a bardzo by mi zależało, mi osobiście to jest takie moje może gdzieś tam wewnętrzne życzenie, żeby to było takie bardziej takie, że okej, teraz jest tak źle, wiemy, jaka jest walka, nie, że powinniśmy robić więcej, powinniśmy mieć więcej, a tak naprawdę rzeczywistość jest zupełnie inna. Tak jakbyśmy myśleli, że jesteśmy jakimś innym klubem niż tak naprawdę, którym jesteśmy. Jesteśmy po prostu rzeczywistość, że jesteśmy w klubie, który już drugi rok przechodzi dosyć poważny problem pod każdym względem i trzeba tak w tej walce się zjednoczyć i naprawdę ja widzę, że ten zespół i po prostu mamy ten zespół, widać tych młodych chłopaków, których naprawdę chcą i wiadomo, że jak idzie kibic na mecz i chce wygrać, chce walczyć, no oni też mają jakieś swoje problemy i to jest wiele rzeczy, które trzeba tym wszystkim pogodzić, ale mówię, ja tutaj jestem, przyjechałem z swoją misją, którą mam, czyli żeby ten klub zbudować przede wszystkim zespół i żebyśmy wyszli z tego jak najszybciej i próbować na następnym sezonie, który też nie będzie łatwy, zbudować coś lepszego na miarę kibiców, na miarę oczekiwań. No tak jest, jak jest. Nie jest łatwe, ale przygoda jest i emocje są, wiesz, na zapas.
Wierzę.
Mamy jeszcze pytanie?
Idziemy dalej.
Proszę, Marcin.
Dzień dobry, panie trenerze, Marcin Sapuń, Śląsk. Ja mam pytanie, bo przed tą meczem dzisiejszym na konferencji prasowej mówił pan o urazie Adriana Bukowskiego, że tam troszeczkę ta dłuższa przerwa będzie tutaj zmuszona tutaj przy tym zawodniku, natomiast będzie ona na tyle krótka, że będzie dostępny do pana dyspozycji na mecz za 2 tygodnie, czy jeszcze tutaj trwają jakieś dodatkowe badania w tym kontekście?
Nie, Adrian no, boryka się z takimi lekkimi dolegliwościami jeszcze. Na pewno ten odpoczynek na tą przerwę nam się wszystkim przyda, zwłaszcza dla zawodników, żeby doszli do zdrowia, bo tak powiedziałem, że na nas czeka na nas 9 finałów i na pewno ten tydzień już sprintuje, już biega bardzo mocno, także na pewno jeszcze jak się doda piłka, na pewno w ten cały ten tydzień potraktujemy jako taki, żeby go dobrze przygotować i w następnym tygodniu, w tym tygodniu, który będziemy się przygotowywać na mecz z Lechią, będzie zdrowy, także zobaczymy.
Jeszcze dotyczące sprawy w końcówce spotkania, bo tam było takie lekkie zamieszanie, jeśli chodzi o zmianę, że pierwotnie za Michała Żuchowskiego właśnie miał wejść Petr Schwarz, ale ostatecznie to był tam Patrick Olsen, tak?
Nie, nie, nie. Olsen już był na początku chcieliśmy zmienić Żuchowskiego, ale widzieliśmy, że Olsen ma żółtą kartkę i miał lekkie dolegliwości jeszcze przed meczem i ja decydowałem po prostu na bieżąco, żeby tam nie, ale Szymon, kierownik nie słyszał dlatego, ale zrobiliśmy.
Czyli to po prostu taki błąd, nie, że pan zmienił nagle zdanie, tylko
Nie, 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 gdzie, nie, nie, nie. Po prostu już Olsen miał tą żółtą kartkę, też był lekko wkurzony, mówi, że tak jest, zdarza się czasami, jak są emocje.
kwestia niedogadania się po prostu. Dobrze.
Dzień dobry, Krzysztof Rakowicz, Śląsknet. Jeszcze nawiążę do tej końcówki, bo tam Nahuel ucierpiał w jednym ze starć i jak wygląda jego sytuacja? Czy tam wszystko dobrze, czy to jakaś poważniejsza sprawa?
No Nahuel, no to jest właśnie to czasami, że my tak z ławki chcemy, żeby to było racjonalnie, bo ja go pytałem przy tej akcji, którą zrobił, którą tą piłkę odebrał i dał do Johna na tą sytuację podbramkową, którą John nie wykorzystał i widziałem, że tak już biega tak ciężko i go pytałem przy tą zmianą, czy jesteś się czujesz dobrze, on powiedział, że czuje się dobrze. Potem już miałem do niego pretensje, że nie zgłosił to, mówi, że nic wielkiego, tak mówi, że się nie stało i że 2 dni wolnego i to wszystko wróci, no, także mam nadzieję i musimy mu zaufać.
Dziękuję.